Jak sami wiecie, nie jest łatwo. czterdzieści lat, trzeci posiłek, pierwszy dzień e, mocnej diety. Stoi sobie człowiek teraz w sklepie ze swoimi gadżetami, a za nim stoi trójka młodych ludzi i, i gadają mi za uchem. A ja lubię pierogi, ale takie z mięsem. Tamten mówiła burgera, ale takiego z ananasem bym zjadł. No człowiek tak słucha i słucha, <laughs> głodny, bo przecież ich głodny, bo co to takie jedzonko warzywka, to nie jedzonko, trzeba się przestawić. A zaraz słyszę, a ja to lubię pierogi, ale tylko takie z owocami, na słodko, ze śmietaną. Mówię, no przecież zlitujcie się ludzie, przecież dajcie sobie pokój. <laughs> Patrzcie, co teraz przyszło mi jeść. Mój trzeci posiłek, a przede mną jeszcze dwa, bo ma być ich pięć dziennie. Jeżeli ktoś pyta, czy jestem głodny, to muszę powiedzieć, że po prostu chyba zwariuję, bo minęło parę godzin od zjedzenia drugiego posiłku, teraz trzeci, a ja chyba zjem czwarty i piąty jednocześnie. <laughs> Trzymajcie za mnie kciuki. Dużo koperku, dużo koperku, będą warzywka, dużo koperku, Baca dasz radę, będziesz wąchał boczek, jadł warzywka, będziesz myślał, że jest mięsko, dasz radę. Pierwszy dzień nie jest łatwy, uwierzcie mi, jest po prostu ciężko. Szanuję wszystkich ludzi, którzy dali radę zrzucić zbędne kilogramy. To jest po prostu nieprawdopodobne, że człowiek ma całe koryto warzyw, zje trochę, można powiedzieć, zje prawie wszystko, a mija dwadzieścia pięć minut i on zaś chce jeść. Mówi do mnie trener, pamiętaj Baca, tylko nie oszukuj, trzymaj się tego wszystkiego. sto gram kurczaka wędzonego, no to sto gram. A tu <laughs> ja się załamię, ja się załamię. I jeszcze muszę obciąć z tego do równej sety, no to jest nieprawdopodobne. To jest nieprawdopodobne, nie? Bo z tego kawałka, który myślałem, że jest mój, musiałem sobie tyle poodkrajać. O właśnie to. I dopiero teraz wyszła równa seta. Pozdrawiam cię, mój trenerze. Jeżeli e, moje ciemne pieczywo e, waży czterdzieści deko, to ja je mam na cztery dni, bo mam jeść tylko po dziesięć deko. Możesz? Ja sobie odkroję.
Mogę.
Mnie aż serce boli. Jak se myślę, że ja mam być taki głodny. To będzie gdzieś seta, nie?
Nie.
czterysta? Będzie dwieście, to będzie seta, nie?
No piętka jest grubsza, to nie jest.
No nie żałuj mi, no! Dobra, i na wagę.
No, oszukałam cię trochę.
dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, to, to, to robię warzywami, dobra. Okej jest. <laughs> Powiem wam wszystkim szczerze, bardzo ciężki jest ten pierwszy dzień. Ręce mi się trzęsą. W sklepie ludzie gadali o jedzeniu. Ja tutaj patrzę, ludzie zamawiają sobie drwal burgery. A ja tutaj mam zaledwie dziesięć deko kurczaka, przed którym płakałem, jak go kroiłem. Bo przecież ja tyle zjadałem na śniadanie razy pięć. Zobaczcie ten chleb, to jest dziesięć deko. Przecież jak kroiłem ten chleb, to sobie myślałem, że na śniadanie całe jadłem. Ale dołożyłem sobie ziółek, trochę lubczyku, dołożyłem sobie ziół prowansalskich i pieprzu cytrynowego, no i kiełka. Kiełki brokułów też dorzuciłem do tego wszystkiego. Jedziemy z tym światem.
Wejście trzeci posiłek. E, warzywka, które mi zostały z drugiego posiłku, przełożyłem do trzeciego posiłku, bo powiem wam szczerze, dziura w brzuchu, po prostu dziura w brzuchu, co zjadłem, po prostu we mnie wpadło i zaraz głodny się zrobiłem. A teraz zabieram się za kolejny posiłek. Oczywiście woda z cytryną jak najbardziej wskazana. Jemy. Coś wspominał tam o, o treningach ten mój trener, ale to dopiero w nowym tygodniu, bo ja w tym tygodniu nie jestem w stanie, się po prostu cały trzęsę. Niech wam smakuje. Dobry brokuł nie jest zły. Wiecie, jak na to patrzyłem, to pomyślałem sobie, że w szpitalu lepiej karmią. Ale ludzie to jedzą i żyją. Jak patrzę na Łukasza, to sobie myślałem, może nie chciałbym wyglądać jak ty, bo ty jesteś naprawdę poważnie już przygotowany do zawodów, ale, ale po prostu te dwadzieścia kilo mniej. Kurczaczek wędzony całkiem fajny. Dołożymy sobie tutaj trochę lubczyku. Lubczyk jest wskazaną przyprawą w ogóle, wiecie sami o tym. Troszkę pieprzu cytrynowego, ziółek prowansalskich, żeby to smakowało, bo to te warzywa to powiem wam, że dla mnie smaku nie mają. Myślałem, żeby się oszu-, żeby to oszukać jakoś i przerobić to tłuszczykiem, na przykład z kurczaczka, wiecie, ale to już wtedy jest oszustwo, a ja mam nie oszukiwać. I ostatni raz wziąłem widelec do jedzenia warzyw. To trzeba łycho mieć, bo to spada wszystko z widelca. Ale to jest chyba szaleństwo, co? Na takiego hopa, co waży sto dwadzieścia kilo, dziesięć deko chleba na dzień. No i zwariować. Dużo ludzi pisze i pyta, czy mogą dołączyć się do tej diety, bo z filmików będą robić to samo co ja. Powiedziałem, że spoko, dołączajcie. Tylko jutro was zaskoczę, bo jutro mam wołowinkę. I to naprawdę solidną porcję, bo patrz, jak mi się ręce trzęsą, to wszystko jest z głodu. trzysta gram wołowinki jutro wjeżdża, ale w różnych odstępach, więc będzie sztosik. Burger będzie jutro obowiązkowo, ale nie mogę jeść serów. Gdzie ja, taki chłop, który dobierał się do burgera, to jak najwięcej tego oscypka ładował do środka. No ale powiem wam, że jak to teraz przyprawiłem tymi warzywami, znaczy tymi przyprawami, tym lubczykiem, tym pieprzem i tymi ziołami, to to zaczęło fajnie smakować. Ale śmiałem się, wiecie, na kuchni, jak kroiłem tego kurczaka. No bo człowiek jak popatrzył, to myślał, że go zje całego od razu. A tutaj niestety nie może. Dzisiaj w ogóle wjeżdża jeszcze makrela, także będzie dosyć fajnie. Nie wiem, jak się za to zabrać, bo to dziwnie smakuje. Tego powinno być dużo. Gdzie? Mięsa. Mięska powinno być dużo, a warzyw mało. No ale Jak mówi, jedz warzyw ile wlezie, to ja jem. Ja bardzo cię przepraszam, Łukaszu, ale ja sobie pozwoliłem na odrobinkę marchewki. Pół marcheweczki żem sobie tutaj do tego dorzucił. Dla słodkości. Ja wiem, że w marchewce jest cukier i mam go nie jeść, ale już zwariować idzie mnie. Ja się cały często, bo wiesz, człowiek nauczony jeść cały czas mięcho tłuste, mięcho tłuste, mięcho tłuste, napój słodzony, napój słodzony. No to jak to wyłączysz po prostu po czterdziestu latach ze swojego życia, no to wariujesz. Mój mózg wariuje. Nie jest łatwo. A wiecie, co mnie najbardziej cieszy? Zostało mi jeszcze dziewięćdziesiąt dni diety. A dzisiaj jest ten pierwszy dzień. <laughs> Tam ludzie mi powysłali filmiki sprzed dwóch lat. Jak nie dietę trzymałem, ale ćwiczenia robiłem. Poddałem się już na drugi dzień. Tutaj tak być nie może. Za dużo osób mi kibicuje i bardzo mnie cieszy, że kibicujecie. I polecam wam przejść na taką dietę razem ze mną. Bo jak sami widzicie, jest nawet mięso. <laughs> Jest nawet mięcho. Jest mięcho. Ale powiem wam, że idzie zwariować, bo jedząc śniadanie, czyli trzy jajeczka, ledwo coś zjadłem, od razu robiłem drugi posiłek. No bo po prostu nie poczułem, że zjadłem. Tutaj jest podobna sytuacja. Czuję, że to zjem i lecę na kuchnię za makrela się zabrać, bo będzie z dodatkiem, no właśnie, z dodatkiem czego? Zobaczycie. A jeżeli chcesz śledzić moje poczynania z fit dietą, to hashtag fitbaca. <laughs> Wiem, że nie jestem fit, ale będę. Będę Janosik. Będę. Wiecie co? Zajadam się warzywami i zajadam. Naprawdę brakuje mięsa. Ja pozdrawiam wszystkich wegetarian i wegan. Nie wiem, jak wy dajecie radę, ale piszcie mi jakieś swoje sprawdzone komentarze, bo powiem wam, że dosłownie zwariować idzie. Moje kiełki. Uwielbiam kiełki, wiecie? Ostatni raz wziąłem nóż. Kolejny raz wjeżdżam z łyżką od zupy, bo co zjem, to mi spada.
Najgorsze w tym jest to, że ja to jem i jestem głodny. Ale podobno po paru dniach człowiek się przyzwyczaja. Mam nadzieję, że tak będzie w moim przypadku. Znalazł się tu groszek. Jest tutaj pieczarka, kalafior. Na grillu w tej chwili pyrka dla mnie seler. Tak grilluję go bez tłuszczyku. I pietruszka, korzeń pietruszki. No to sobie włączę na czwarty posiłek. Bo to jest dopiero trzeci posiłek. Kurczak jest niemożliwy. Wędzony. Cieplutki. No elegancko. Jak wcześniej nie dojadłem, to teraz nadrobiłem. Rewelka. Jednak te przyprawy dużo zrobiły. Lubczyk jest świetny. Uwielbiam lubczyk, tymianek, rozmaryn i pieprz cytrynowy. Jest po prostu mega. Za tydzień czasu, czyli w poniedziałek, oficjalnie staję na wagę. Waga była całe sto dwadzieścia osiem. Zobaczymy za tydzień. W przyszłym tygodniu zaczynamy treningi. Treningi bardzo proste. To będzie cardio. Po prostu spacer. Godzinka dziennie. Wiecie co? Szczerze, jałowe to jest. Staram się to nakręcić jakoś. Dla mnie to jest jałowe. To jest zaje, zaje fajne. Kurczaczek. Mmm. No miodzio. A to ja muszę jeszcze przyprawić. No jakoś, nie wiem, no, no dziwnie.
Słuchajcie, ale nie będzie źle, no damy radę w końcu. czterdzieści lat człowiek nic nie robił, tylko się obżerał. I to naprawdę jest poważnie. A tutaj mija sobie te czterdzieści latek. Idzie sobie baca z, z córą po schodach na wierch i na trzecim pięterku zaczyna zipieć, jak stary wóz. Mówię, to jest ten czas, kiedy trzeba coś zrobić. No i zrobiłem, ale powiem wam, że już tęsknię za tym dziewięćdziesiątym dniem, kiedy będę mógł sobie pozwolić zjeść naprawdę solidnego burgera z serami, takiego jak lubię. No i, no i to golono, nie? To jest całkiem fajne. Dałem radę to zjeść, wcale się nie dziwię, bo po prostu byłem tak głodny, że ja się trząsłem. Jadąc samochodem, już do gościa chciałem powiedzieć, daj mi hot doga wstać. Ale mówię, muszę trzymać, no. To się wydaje dużo, bo niby tego jest dużo, ale to wpada i wypada. Tylko warzywa. Daj suba, dołącz do diety i, i niech się nam darzy. Dzięki, że jesteście. Jeszcze czwarty posiłek, piąty posiłek, a jutro zaś pięć posiłków i zaś od rana. Niech się darzy.